Rozdział szósty. Od chwili, kiedy w szkole zjawił się druh Zubrzyk, w życiu chłopców coś się zmieniło, jakby ktoś naoliwił tryby, które poruszały ich codzienną pracę. A zaczęło się od sprawy Janusza Berdycza z siódmej klasy. W miejscu, gdzie Poprad wrzyna się pod stoki Wielkiej Polany i ostrym łukiem skręca ku Milikowi, rzeka rozgałęzia się wśród olszyn i łozin, tworząc w pobliżu torów kolejowych wielkie rozlewisko. W tym miejscu chłopcy z siódmej klasy odgarnęli śnieg i zrobili ślizgawkę. Janusz, chociaż nigdy jeszcze nie miał łyżew na nogach, zapalił się do sportu łyżwiarskiego, zwłaszcza że siódmoklasiści zorganizowali drużynę hokejową i zaczęli trenować. Kije wystrugali sobie z leszczyn, krążek zaimprowizowali z obcasa starego kalosza i grali w hokeja, aż lód trzeszczał. Janusz szybko opanował jazdę na łyżwach i przyłączył się do graczy, chociaż chłopcy żartowali z nowicjusza. Pewnego dnia, zaraz po próbnych zawodach narciarskich, Janusz poszedł na ślizgawkę. Na zalewisku zastał mniej chłopców niż zwykle. Dzień był pochmurny, mglisty. Rano przyszła odwilż i na lśniącej tafli lodu, porysowanej łyżwami, ukazały się wielkie matowe plamy. Jeżdżono na samym skraju, pod olszynami, gdzie lód był jeszcze gładki i biały. Franek Siwulski z siódmej klasy położył na lodzie kilka kamieni i rozpoczęto trening prowadzenia krążka. Chodziło o to, kto najszybciej i bezbłędnie przeprowadzi krążek pomiędzy kamieniami. Kiedy przyszła kolej na Janusza, ktoś z boku zawołał: Nie dajcie mu, patałach, nie potrafi. Janusz zaczerwienił się. No zobaczycie, rzekł zduszonym głosem. Niech spróbuje, powiedział Franek Siwulski. Janusz ustawił przed sobą krążek i pchnął go kijem. Krążek gładko ślizgał się po wilgotnym lodzie. Chłopiec zaczął go prowadzić. Starał się, żeby krążek nie uciekł mu. Wzrok miał wlepiony w czarny kawałek gumy i na koniec zakrzywionego kija. Minął już dwa kamienie. Naraz przy zakręcie potknął się. Łyżwa zaryła się w miękkim lodzie, kij odskoczył w bok i krążek pojechał na sam środek zalewiska. Psia kość! Syknął Janusz i pognał za krążkiem. Ktoś za nim zawołał: Uważaj, lód kruchy, uważaj! Nie słyszał. Wstyd palił go bezlitośnie. Chłopcy znów będą się z niego śmieli. Trzeba jak najszybciej złapać krążek i poprowadzić go dalej. Wbił oczy w mknący po lodzie czarny punkt. Naraz coś trzasnęło pod nogami. Chciał się zatrzymać, lecz w tej samej chwili wokół niego zaczął pękać lód. Gładka tafla ślizgawki zakołysała się z chrzęstem i chrobotem. Wracaj! Wołali chłopcy. Było już za późno. Lód ugiął się. Wielka kra przeważyła się jak biała tarcica. Zachlupotała woda, płat szarego nieba zachwiał się nad chłopcem i naraz całe ciało ogarnęło lodowate zimno.
Na brzegu podniósł się krzyk. Topi się! Nikt jednak nie śmiał rzucić się na ratunek. Wszyscy oniemieli z trwogi, patrzyli, jak Janusz beznadziejnie walczył z pękającym wokół lodem. W tej właśnie chwili zjawił się druh Zubrzyk. Jechał na nartach brzegiem rzeki. Wybrał się z Franiem Sarną na zbadanie terenu dla wytyczenia trasy biegu płaskiego. Gdy usłyszał krzyk, zjechał ze stromego brzegu. Z daleka ujrzał szamocącego się wśród kry chłopca. Zdjął narty i rzucił się na ratunek. Janusz jeszcze raz chwycił się dłońmi krawędzi lodu. Chciał się wydźwignąć, lecz lód znów się załamał i wraz z chłopcem zanurzył się pod wodę. Zubrzyk położył się na lodzie. Trzymajcie mnie za nogi! Zawołał do chłopców. Sarna i Siwulski podbiegli, złapali go za nogi. Inni chłopcy chwycili ich w pół, tworząc łańcuch, aż do nadbrzeżnych zarośli. Żubrzyk podczołgał się jeszcze bliżej. Czuł, że lód ledwo wytrzymuje. Wśród kry szukał chłopca. Nie było go. Podsunął się jeszcze bliżej. Mocno trzymajcie! Wykrztusił. Przechylił się. Dłonie jego błądziły w wodzie, natrafiając na grudki lodu. Czuł, jak przez palce przelewa się lodowate zimno. Naraz trafił na coś miękkiego. Kurczowo zacisnął palce. Jest! Jest! Zapytywali przerażeni chłopcy. Trzymajcie mocno! Jedną ręką chwycił tonącego za sweter, drugą za włosy i podciągnął do góry. Ponad krę wynurzyła się zsiniała twarz Janusza. Ciągnąć, chłopcy! Szarpnęli nagle i nerwowo. Lód zatrzeszczał. Stać! Tak nie da rady. Starał się utrzymać głowę chłopca nad powierzchnią, ale czuł, że drętwieją mu zziębnięte ramiona, a zgrabiałe palce nie mogą utrzymać ciężaru. Jeżeli silniej szarpnie, lód pęknie i wszyscy mogą pójść pod wodę. Jeżeli dłużej tak pozostaną, chłopiec może mu się wyśliznąć ze skostniałych rąk i utonąć. Co, druhu? Co? Wołali za nim chłopcy. Był niemal bezsilny. Spróbujcie, ale powoli. Znowu rząd chłopców naprężył się i pociągnął. Lód znowu zatrzeszczał. Stać! Zakomenderował. Zdawało mu się, że cały jego wysiłek pójdzie na marne, że nie zdoła ocalić tonącego. Nagle na brzegu usłyszał ujadanie psa. Spojrzał przez ramię. Zobaczył dwóch wopistów z dużym alzackim owczarkiem. Biegli w ich kierunku. Za chwilę dwóch żołnierzy położyło się na lodzie obok niego. Uważajcie, koledzy, ostrzegł ich. Ten z prawej złapał chłopca za ramiona, drugi za portki i wspólnie z Zubrzykiem wyciągnęli go na lód.
Janusz jęknął cicho, otworzył zdumione oczy. Żołnierze zdjęli szybko płaszcze, owinęli chłopca i zanieśli go do najbliższego domu. Janusz był uratowany, nie dostał nawet kataru. Wśród chłopców rozeszła się wieść. Druh Zubrzyk uratował Janusza Berdycza. Zuber w jednej chwili stał się ich bohaterem. Z takim to nie ma się czego bać, mówili między sobą. Morowy chłop, a jaki odważny. Gdyby nie on, to Janusz by nawet nie zipnął. Gdyby nie on i ci dwaj wopiści.